Partnerem kanału jest chroneo kropka p l, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności.
Cześć, Mateusz z tej strony. Mamy połowę sierpnia, przed nami długi weekend. W branży niewiele się dzieje, ale nie chciałem Was na ten długi weekend zostawiać bez żadnego materiału. Trochę mi ten długi weekend nie na rękę, bo dopiero co wróciłem z wakacji, miałem ambitne plany z przytupem wejść z powrotem do nagrywania, a tutaj znowu wolne i znowu trzeba odpoczywać, ale y, obiecuję, że później te filmy wrócą w częstotliwości, jakiej wychodziły przed wakacjami. Tymczasem lecimy z nowościami. Zaczynamy od kolejnej reedycji zegarka Timex. Tym razem jest to tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć Enigma. No i kolejny raz nawiązujący do starych modeli Timexa z lat siedemdziesiątych. Tym razem z tym bardzo dziwnym układem wskazówkowym, który w teorii chyba ma pokazywać tak jakby tylko końcówki tych wskazówek, żeby tego środka i ich przedniej części, tej, tej początkowej części nie było widać. No, moim zdaniem wygląda to po prostu fatalnie. Popatrzcie, jak to zostało rozwiązane. Mamy po prostu takie kółeczko przyklejone na szkło od spodu szkła. To nawet nie jest jakaś maskownica dla tych trzpieni, dla mocowania wskazówek. To jest po prostu kółeczko od wewnętrznej strony szkła. No, wygląda to w mojej opinii fatalnie, zresztą jak cały zegarek. No, może komuś akurat ta estetyka pasuje, ale myślę, że egzekucja, jakość wykonania tutaj stoi poniżej jakichkolwiek standardów, nawet za tę kwotę. Cena wynosi dwieście dolarów, ale na, tak jak mówię, nawet za tę kwotę do głowy by mi nie przyszło zakupienie tego zegarka. pięćdziesiąt metrów wodoszczelności, trzydzieści siedem milimetrów, tutaj pewnie w przekątnej tej beczułkowatej koperty. Kolejna reedycja, tym razem od Nivady, jest to zegarek typu diver w kopercie z brązu o przydomku Pac-Man, który otrzymał ze względu na dość specyficzny kształt indeksów. Znowu mamy tutaj reedycję jednego z tych bardziej kultowych modeli Nivady z serii Depth Master. Kolorystycznie myślę, że to się broni. Myślę, że brązowy zegarek, w sensie zegarek z brązu w tej stylistyce wygląda całkiem nieźle. Ja już wspominałem Wam niejednokrotnie, fanem kopert z brązu nie jestem, tutaj nie inaczej, ale przynajmniej po zdjęciach wygląda to po prostu ok. No i te indeksy też niczego sobie, nawet mi się to podoba. Zegarek napędzany werkiem Soprod, czyli odpowiednikiem Sellity S W dwieście czy E T dwa osiem dwa cztery, kosztujący tysiąc siedemset dolarów. Nie spojrzałem na średnicę, zdaje się, że było to czterdzieści dwa milimetry w średnicy i około trzynastu milimetrów w grubości, ale już Wam to potwierdzę. Nie, przepraszam, te wymiary są dużo bardziej kompaktowe, co też dobrze dla tego kształtu koperty, czyli trzydzieści dziewięć milimetrów, trzynaście milimetrów grubości przy tysiącu metrach wodoszczelności. Ta grubość jest naprawdę imponująca, a ze względu na kształt koperty te trzydzieści dziewięć też zdaje się lepszym wyborem niż gdyby miało to być czterdzieści dwa. Nowości Seiko w linii King Seiko, tym razem y, są to po prostu pomniejszone do trzydziestu sześciu milimetrów zegarki. Ja myślę, że w tej estetyce te trzydzieści sześć milimetrów to jest bardzo dobry wybór. Właśnie dla fanów takiego vintage'owego looku ten, ten rozmiar zdaje się być właściwym. Zegarki wyposażone w tą ich bardzo ciekawą bransoletę o takim industrialnym charakterze. No mnie ona się akurat bardzo podoba. Motylkowe zapięcie, które jak zwykle przy, w wypadku takich motylków nie oferuje mikroregulacji, co przy tej długości ogniw może da się jakoś, jakoś obejść. Zresztą moje doświadczenie jest takie, że jak mamy mały, lekki zegarek, to można go spokojnie, nieco luźniej nosić na nadgarstku i to jakoś nie przeszkadza. Zegarki napędzane werkiem sześć R trzydzieści jeden z siedemdziesięcioma godzinami rezerwy, minus piętnaście do plus dwadzieścia pięć sekund dokładności. Przeszklonego dekla na szczęście nie dostajemy. Cena tych zegarków wynosi dwa tysiące euro. Bremont w ramach rebrandingu, w ramach zaorania swoich starych, drogich zegarków i zaproponowania y, tańszych, takich niewyraźnych, proponuje też zegarek z turbijonem, który kosztuje powyżej stu tysięcy złotych, wyposażony w coś, co chyba jest in-house'owym werkiem Bremont. No świetne zdjęcie Wam się tutaj udało, panowie. No, wiele widać. Sam zegarek chyba komuś może się podobać. Chyba, nie jestem pewien. A cena to dwadzieścia siedem tysięcy pięćset funtów brytyjskich. Limitacja do trzydziestu sztuk. No, nie mam za wiele do powiedzenia na ten temat. Nie wiem, czy te trzydzieści sztuk się w ogóle sprzeda. Śmiem wątpić. Rozmiary czterdzieści dwa i pół milimetra w średnicy, pięćdziesiąt lug to lug, sto metrów wodoszczelności. Zegarek jest też pokryty czarną powłoką D L C, a koperta wykonana z tytanu. Zakończyły się Igrzyska Olimpijskie w Paryżu i nie szło na tych igrzyskach ominąć reklam Omegi. Omega była dosłownie wszędzie. Myślę, że to był jeden z lepszych pokazów, ile product placement może dać dla marki zegarkowej. O, o tych zegarkach po prostu mówiło się dość szeroko. E, jeden z biegaczy na sto metrów, którego nazwiska nie pamiętam, wygrał złoty medal, mając na ręku Omega Speedmastera. A teraz mamy tyczkarza szwedzkiego, który Skakał z Aquaterrą w tytanie, z tą chowaną koronką, z, również z tytanowym mechanizmem, która jest bardziej odporna na wstrząsy. Skakał z, właśnie z tym zegarkiem i również zdobył złoty medal. No, ta historia medalu nie jest tutaj istotna, chodzi o zegarek. Jest to jeden z modeli Aquaterra, które zostały chyba ze dwa lata temu wypuszczone. Właśnie tych high-endowych modeli Aquaterra wyposażonych w, tym, w ten ulepszony mechanizm, bardziej odporny na wstrząsy, wykonany w całości z tytanu, żeby zegarek był lekki i z tą chowaną koronką. Musicie ją po prostu wcisnąć, żeby ona wyskoczyła do ustawiania czasu. Co ważne, zegarek nie ma daty. Myślę, że gdyby standardowa Aquaterra pojawiła się bez daty, to też znalazłaby swoich nabywców. Ale wspominam o tym w kontekście tego, co mówiłem w poprzednim odcinku o zegarku Horage z wyposażonym w innowacyjny system zewnętrznej regulacji, która może być wykonana przez użytkownika, przez użytkownika zegarka, nie tylko przez zegarmistrza. I tam właśnie wspominałem kontekst tej Aquaterry. Omega wypuszcza taki zegarek, który tak de facto niewiele różni się od standardowego modelu i on kosztuje okolice chyba stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Aquaterra kosztuje trzydzieści, więc no pięciokrotność swojej wyjściowej kwoty za coś, co tak naprawdę niewiele wnosi do tego zegarka. Natomiast marki takie jak Horage robią przełomowy projekt, który naprawdę może namieszać w tej branży. Wypuszczają to w bardzo ciekawym zegarku, w ciekawej kopercie. No, jest to projekt niewątpliwie budzący uznanie. Okej, można oba te projekty przypisać do tego, że jest to taka pokazówka możliwości marki. Omega pokazuje, że potrafi stworzyć sportowy zegarek do faktycznie sportowego użytku oraz pokazuje, że ma wewnętrzne możliwości, by wprowadzać do, ogólnie do branży zegarmistrzowskiej coś nowego. I Horage swój zegarek nieskończenie bardziej imponujący niż ta Omega wycenia na trzy i pół tysiąca franków, podczas gdy, gdy Omega kosztuje, e, nawet nie doceniłem ceny tej Omegi. Ona kosztuje pięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów, czyli to będą ceny powyżej dwustu tysięcy złotych. I właśnie dlatego warto patrzeć na to, co robią małe marki, zwłaszcza w swoich, na wyżynach swoich możliwości. Bo często te ich podstawowe zegarki mogą być gorszym wyborem niż podstawowy zegarek od Omegi, choćby ze względu na utrzymanie wartości. Ale jeśli szukamy innowacji, jeśli szukamy czegoś ciekawego, to zdecydowanie warto patrzeć gdzie indziej niż te znane, uznane marki.
A propos Omegi, to Daniel Craig był widziany na igrzyskach z nieprezentowanym wcześniej Seamasterem S M P trzysta M na bransolecie typu mesh, takiej jak miały zegarki, e, dla Jamesa Bonda. Zegarek w kolorystyce czarnej, najprawdopodobniej ze stali, wyróżnia się tym, że nie ma okienka daty. No i ja nie wiem w zasadzie, o czym tutaj rozmawiać. To był jeden z bardziej gorących newsów, e, zegarkowych z tych igrzysk. <laughs> Zupełnie nie rozumiem dlaczego. Pewnie zobaczymy ten zegarek niedługo w sprzedaży. Bulova prezentuje swoją alternatywę dla zegarka takiego jak Rolex Datejust czy właśnie Omega Aquaterra. Są to zegarki Bulova Surveyor. Dostępne w trzech osłonach, trzech kolorystykach, napędzane tym razem werkiem automatycznym od Miyoty. Zarówno Bulova, jak i Miyota należą do grupy Citizena, więc wybranie tego mechanizmu jest jak najbardziej zasadne. Zegarki kosztujące okolice tysiąc pięćset złotych. Wszystko tutaj naprawdę ładnie się spina, no może poza Cyklopem. Cyklop nigdy się ładnie nie spina. Jedynie Rolex może korzystać z Cyklopa w mojej opinii. Nie dlatego, że, że to jest coś należącego do nich. Właściwie już trochę należy, zawłaszczył sobie ten design, ale po prostu w przypadku Rolexa już tak obyliśmy się z tym widokiem, że nie zauważamy, jak jest brzydki. Cyklop nigdy dobrze nie wygląda, niczemu nie służy. Wystarczyłoby po prostu dać troszeczkę większy pierścień z datownikiem i efekt byłby ten sam. A tak w użytkowaniu to częściej ten cyklop przeszkadza w odczycie daty niż pomaga. Wymiary tych zegarków również są całkiem przyjemne, trzydzieści dziewięć milimetrów średnicy i tylko jedenaście i pół milimetra wysokości, więc tu też jak najbardziej na plus. Na minus natomiast wodoszczelność do trzech atmosfer, która co prawda myślę, że w większości użytkowników takiego zegarka będzie jak najbardziej wystarczająca, ale założę się, że wielu zniechęci do zakupu. Więc trochę szkoda, mogli tutaj zaliczyć, e, naprawdę świetną premierę, zabrakło jednego detalu. Ale detali pięknych do podziwiania na pewno nie brakuje tutaj. Są to nowe zegarki Farer w tej poduszkowatej kopercie i wszystkie wyglądają zjawiskowo. Świetna hybryda pomiędzy zegarkiem sportowym a eleganckim. Ten czerwony przykuł mój wzrok i powiem wam, że jedynie ta, ym, niebieska, błękitna wskazówka troszeczkę mi do tego nie pasuje, bo nadaje mu takiego, e, a może nie nadaje, co leciutko obniża jego elegancję w moich oczach, a byłby to model, który serio bym rozważył. Zresztą każdy inny podoba mi się również, no może poza tym zielonym z cyframi z wschodnioarabskimi, których zwyczajnie w świecie nie rozumiem i nie do końca chciałbym mieć na moim zegarku, ale domyślam się, że to nie, nie do mnie adresowany zegareczek.
Średnica tej koperty, czy raczej przekątna tej koperty to trzydzieści osiem i pół milimetra, co właśnie przy tym kształcie sprawi, że będzie się bardzo fajnie nosić również na większych nadgarstkach. Wszystkie zegarki mają pięćdziesiąt metrów wodoszczelności, czyli absolutnie wystarczająco. Napędza je mechanizm od Sellity. Jak widzimy, dostępne są na paskach i bransoletach i na jednym i drugim wyglądają bardzo dobrze. Zegarki kosztują okolice tysiąca funtów na bransolecie. No jest to fantastyczna oferta. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Tak samo jak jestem pod wrażeniem tej kolaboracji Taga z Hodinkee. Hodinkee, co by im nie zarzucać, swoje kolaboracje z markami zegarkowymi robi po prostu dobrze. Tym razem mamy tutaj chronograf serii Glassbox wpakowany tym razem w większą kopertę, kopertę, która wcześniej służyła temu zegarkowi z turbijonem, czyli o średnicy czterdziestu dwóch milimetrów, wyposażonych w komplikację mierzenia wysokości fali, tak to się chyba nazywa. Sam nie umiem sobie wyobrazić użyteczności tego zegarka, ale ja mieszkam w górach, nie nad morzem, więc e, może to nie jest dla mnie, a może właśnie dla mnie. Nawet nie znając użyteczności, <laughs> chętnie bym z niej korzystał. Zegarek po prostu bardzo mi się podoba i ten rozmiar również. Glassbox w wersji czterdzieści dwa leży fenomenalnie. W trzydziestce dziewiątce moim zdaniem jest zegarkiem troszeczkę za małym. Tutaj ten przycisk po lewej stronie, może trochę kontrowersyjny, służy właśnie do operowania komplikacją tej wysokości fali. Cena tego zegarka wynosi osiem tysięcy dolarów. Pamiętajcie tylko, że Hodinkee jest sklepem w Stanach Zjednoczonych, więc do tej ceny musicie doliczyć V A T i jeśli decydowalibyście się na zakup tego zegarka. Widać, że jeszcze się nie wyprzedał i jeszcze jest dostępny. Citizen wypuścił ProMastera Tsuno Chrono Racer, czyli zegarek w takiej kopercie typu bullhead wyposażony w chronograf i mechanizm serii EcoDrive, czyli napędzanych energią słoneczną mechanizmów kwarcowych. Ma jak na Citizena całkiem skromną średnicę, czyli czterdzieści trzy milimetry, co przy tej kształcie koperty i całym tym layoutie myślę, że nosiłoby się całkiem przyjaźnie, zwłaszcza że no, nie ma tutaj tradycyjnych uszu ten zegarek, więc raczej nie wystawałby nikomu poza obrys, obrys nadgarstka. No nie wiem, coś w nim jest, coś w nim jest, co sprawia, że uśmiecham się na jego widok. Nie sądzę, bym kiedykolwiek rozważył jego zakup, ale warto tutaj o nim wspomnieć. Jest to zegarek limitowany do trzech tysięcy sztuk, wodoszczelność do dwustu metrów, czyli jak na chronograf aż nadto. Wysokość tego zegarka to czternaście i pół milimetra. Przy tej średnicy proporcje myślę, że są tutaj całkiem nieźle zachowane. Cena tego zegarka wynosi tysiąc dwieście dolarów. To już obiecuję, że tylko szybka wzmianka, bo Christopher Ward wypuścił kolejny nowy zegarek. Oni Ja naprawdę cenię tę markę, dobrze o tym wiecie, ale częstotliwość premier z ich strony sprawia, że one tracą trochę na swojej wyjątkowości i jest tego zwyczajnie nieco za dużo. Skończą niedługo z tym, co skończyła Omega ze swoją <laughs> linią Aquaterra i z dwustu, dwieście dziewiętnaście modeli. Jak robiłem pierwszy film na ten kanał, to liczyłem, ile modeli jest Aquaterra. No, Christopher Ward ze swoimi diverami chyba chce ten rekord przebić, aczkolwiek ten tutaj czterdziestodwumilimetrowy Trident Pro trzysta ma świetny kolor. Nazwany jest Pool Blue, czyli kolorem mającym kojarzyć się z kolorem niebieskim, jaki znamy z basenów. No, z przymrużeniem oka należy potraktować tę nazwę, ale wiecie, mogłoby się wydawać, że wszystkie niebieskie kolory zostały już do zegarków wykorzystane, ale chyba takiego jeszcze nie widziałem. Zegarek mi się po prostu podoba. tysiąc sto sześćdziesiąt euro na bransolecie. Pamiętajcie, że Christopher Ward, mimo że jest brytyjskim sklepem, jest płatnikiem V A T w Unii Europejskiej, bo wspominał o tym, bo parę osób o to pytało. Nie płacicie dodatkowego V A T-u kupując te zegarki. One są już w pełni opłacone. Cena zawiera podatek V A T, więc on do Was przychodzi tak samo, jakby przyszedł z innego sklepu na terenie Unii Europejskiej. Ciekawy diver od Victorinox. Victorinox, czyli marka, która może nie być znana z zegarków, aczkolwiek w ostatnich latach te ich sportowe zegarki, głównie kwarcowe, zdobyły swoją rzeszę popularności. Pamiętajcie, że to nie jest marka zegarkowa. Jeśli chodzi o zegarki, Victorinox jest typowym mikrobrandem, który podzleca produkcję swoich wszystkich zegarków zewnętrznej firmie. Aczkolwiek nie gra to jakiejś specjalnej roli w mojej opinii. Niemniej zawsze lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Ten tutaj Dive Pro to taki zegarek o estetyce narzędziowego divera z ciekawym bezelem. Aczkolwiek nie wiem, czy to bycie ciekawym oznacza również to, że ktoś chciałby takie coś nosić, bo ja raczej nie, nie podoba mi się ten bezel bardzo. To jest taki bezel, który wygląda dobrze wyłącznie jak jest wyzerowany, a jak ktoś korzysta z bezela, to no chyba że wyzerujecie bezel po każdym skorzystaniu, bo ja akurat nie, ja zawsze zostawiam go w miejscu ostatniego użycia. W przypadku tego zegarku, no zegarka myślę, że nie wyglądałoby to za dobrze. Rzut oka na trójkolorową lumę, chociaż nie, ten pomarańczowy to jest nadrukowany, także luma w dwóch kolorach. Nigdy nie jestem fanem tych połączeń, nigdy te dwa kolory nie świecą z równą intensywnością, ale no, wygląda całkiem nieźle. Zegarek ten dostępny jest z dwoma różnymi mechanizmami. Możecie wybrać wersję kwarcową na rondzie siedemset piętnaście oraz wersję automatyczną na selicie S W dwieście dwadzieścia Wersja kwarcowa ze stali szlachetnej kosztuje osiemset dolarów, natomiast wersja automatyczna jest wykonana z tytanu, pewnie by skompensować wagę mechanizmu, i kosztuje tysiąc pięćset dolarów. C H dwadzieścia cztery donosi o otworzeniu monobrandowego butiku Taga Heuera w Warszawie. To w mojej opinii jest super wiadomość. Ja chciałbym tutaj coś sprostować, bo przy okazji spotkania z załogą butiku Omegi w Warszawie zostało mi to wypomniane, że ja krytykuję monobrandowe butiki, a tak nie jest. Nie o to chodzi, żeby tych monobrandowych butików nie było. Takie butiki to jest świetne doświadczenie w poznawaniu marki, w poznawaniu wszystkich zegarków. Sama możliwość, że przymierzenia prawie wszystkich modeli z oferty jest czymś, czego nigdy nie dostaniecie w takich multibrandowych salonach. Niemniej to, co mnie irytuje w, w trendach, jakie się pojawiają na rynku, to właśnie nie samo pojawianie się monobrandowych butików, co ucieczka marek zegarkowych z takich multibrandowych salonów właśnie do swoich własnych butików. I nadal podtrzymuję swoje zdanie, nadal uważam, że koniec końców to może wyjść na dobre tylko bardzo dużym markom, a te mniejsze, decydujące się na ten krok, raczej więcej stracą niż zyskają, zwłaszcza z perspektywy rynków takich jak Polska. Ale mniejsza z tym już. Butik znajduje się w Galerii Mokotów w Warszawie i na pewno go odwiedzę, jeżeli tylko będę miał okazję, i każdemu z Was też polecam. O Revolution Watch. Rzadko mam już okazję linkować tutaj coś od Revolution. Swoją drogą, czy jest na sali ktoś, kto czytał Revolution od początku? Jak to się stało, że ten portal obrósł takim kultem? Czy tam naprawdę kiedyś było coś wartościowego, czy po prostu jest to ten przywilej kogoś, kto był pierwszy? Bo od lat to, co tam się ukazuje, to jest po prostu takie dziennikarstwo naj, najniższych lotów. To jest bardziej taka tuba reklamowa dla producentów zegarkowych niż faktyczny portal dla entuzjastów zegarmistrzostwa. Niemniej jednak to, co robią naprawdę dobrze od lat, to ich limitowane edycje ze współ-, we współpracy z producentami. W odróżnieniu od Hodinkee współpracują również z mikrobrandami lub małymi, małymi brandami. I nie inaczej jest tym razem. Jest to przepiękny zegarek we współpracy z Atelier Wen. Jest to ten ich zegarek na zintegrowanej bransolecie, wyprodukowany z dumą w Chinach, wyprodukowany z tytanu, z gijoszowaną, cudowną tarczą. No, nie mogę wyjść z wrażenia, jak ten zegarek wygląda. Nie wiem jak u was, ale ten zegarek trafia prościutko w mój gust. Jest tu wszystko, co lubię i chyba niczego, czego nie lubię.
Rzut oka na zalumienie. No spełnia ono przede wszystkim funkcję estetyczną, aczkolwiek ilość tej lumy na wskazówkach sugeruje, że on może być nawet całkiem nieźle czytelny po zmroku, na pewno bardziej czytelny niż S M P trzysta M od Omegi. W środku pracuje mechanizm od chińskiego producenta Peacock. Edycja limitowana do pięćdziesięciu sztuk. Zegarek przychodzi na bransolecie oraz gumowym pasku z takim zapięciem podobnym trochę do zapięć Patek Philippe czy Breguet. Cena niecałe cztery tysiące dolarów netto. A jeśli już jesteśmy przy Atelier Wen i przy Peacock, to w jednym z pierwszych odcinków linkowałem Wam już materiał pokazujący proces gijoszowania tarcz dla producenta tych zegarków. Teraz mamy materiał z wnętrza fabryki Peacock i to, co możemy tutaj zobaczyć, to myślę, że budzi szacunek i uznanie. Myślę, że jako producent zegarka to chciałbym, żeby mój mechanizm pochodził właśnie z tej fabryki. I w tej dobie unikania Made in China na zegarkach, starania się zamydlić nam oczy, byleby tylko nie przyznać, że zegarek pochodzi z Chin. No takie materiały pokazują taki środkowy palec tym wszystkim, co się wstydzą tego, skąd te zegarki pochodzą. Chińczycy, no myślę, że już wszyscy wiemy, że jak chcą, to potrafią jak nikt inny. I myślę, że Peacock jest najlepszym dowodem na to wszystko. Na tym Was zostawię. Życzę Wam udanego weekendu i do zobaczenia następnym razem.